Odbędą się te dni Straży, Wojewódzkie Dni Straży Pożarnej. To właśnie na naszym placu Kościuszki w czerwcu zaprosimy wszystkich Tomaszowian do wspólnej nauki Poloneza. A Poloneza będziemy się uczyć z orkiestrą reprezentacyjną Wojska Polskiego. Będzie to bardzo piękna inscenizacja, bardzo piękne wydarzenie. Następnie mamy y, oczywiście trzydniowe Dni Tomaszowa, piątek, sobota, niedziela. W międzyczasie będziemy organizować na Placu Kościuszki kino letnie dla mieszkańców, czyli tak zwane leżakowe kino letnie. Na wielkim, wielkim billboardzie będziemy, będziemy mogli wspólnie na leżakach wieczorową porą oglądać no, głównie polskie produkcje filmowe. No i szereg, szereg innych imprez. Szczegółowy kalendarz będzie Państwu przekazany i myślę, że też specjalnie zorganizowana konferencja dla Państwa, żeby przede wszystkim za pośrednictwem Państwa zaprosić mieszkańców do aktywnego udziału w tych przedsięwzięciach. Bardzo proszę o kolejny slajd. Proszę Państwa, to sto dni, to sto dni, a tak naprawdę, tak jak wspomniałem, to tylko sześćdziesiąt siedem dni roboczych. sto dni to spotkania z ponad tysiącem mieszkańców naszego miasta. To dwieście dwadzieścia trzy spotkania, w tym sto dziewiętnaście indywidualnych spotkań z mieszkańcami. Tutaj warto powiedzieć, że nie tak jak to było dotychczas raz w miesiącu, ale w każdy czwartek, o ile tylko oczywiście czas pozwala, spotykam się z mieszkańcami na spotkaniach indywidualnych. W sytuacji, kiedy na przykład w czwartek muszę być gdzie indziej, to przekładamy spotkanie na inny dzień tygodnia, na przykład w tym tygodniu będzie to przełożone na, na piątek, także nie będzie wyjątkowo w czwartek, ale będzie w piątek. Sekretariat Kancelaria Prezydenta informuje wszystkich mieszkańców o indywidualnych spotkaniach. To jedenaście spotkań poza Tomaszowem Mazowieckim w sprawach ważnych dla naszego miasta. Warto by było w tym, w tym momencie podać jakiś przykład tego typu działań. Otóż wszyscy Państwo wiecie, że bardzo wielkim priorytetem dla naszego miasta jest przebudowa, w zasadzie budowa drogi siedemset trzynaście, kilkunastokilometrowego odcinka wojewódzkiej drogi, który, który przebiega przez nasze miasto.
W ramach, w ramach pomocy i uzgodnień, które odbywały się pomiędzy Zarządem Dróg Wojewódzkich a Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad, uczestniczyłem, uczestniczyłem, zorganizowałem spotkanie z panem ministrem infrastruktury w sprawach przyspieszenia tych uzgodnień, aby naprawdę wszelkie blokady, wszelkie bariery były szybko likwidowane, aby ta inwestycja mogła, mogła się odbyć. Wiecie Państwo, że to jest piętnaście milionów zarezerwowane w budżecie województwa łódzkiego na ten cel, ale to jest tylko kropla, może nie kropla, no może nie kropelka, ale duża kropla jednak w morzu potrzeb tej inwestycji. W związku z tym mam nadzieję, że ten udział również w podregionie wschodnim R P O przyczyni się do tego, że będziemy mogli skuteczniej lobbować na rzecz budowy i powiem, no, na rzecz budowy tej drogi, przebudowy tej drogi siedemset trzynaście właśnie w Tomaszowie Mazowieckim. Proszę Państwa, kolejny slajd poproszę, który już kończy nasze, na, nasze, no nie nasze spotkanie, ale moją prezentację. Mam nadzieję, że uda mi się odpowiedzieć na Państwa pytania. Chciałbym jeszcze dodać i poproszę o pierwszy slajd, bo nie będziemy jeszcze dziękować za uwagę. Poproszę o pierwszy slajd, ale chciałbym dodać, że w tym czasie również nastąpiła pewna reorganizacja w Urzędzie Miasta. Tworzymy, jesteśmy w trakcie tworzenia zespołu, zespołu ludzi merytorycznie świetnie przygotowanych do pełnienia tych funkcji, które pełnią. Wierzę w to, że te działania przysporzą się wielkim, wielkim sukcesem i będą bardzo owocne dla, dla naszego miasta. Była, ta organizacja nie tylko dotyczyła struktury Urzędu Miasta. Wiemy również, że dokonane zostały pewne zmiany w spółkach. Chciałbym podkreślić w tym miejscu, bo to warto podkreślić, bo o ile są, są zmiany dostrzegane przez mieszkańców, to, to może nie we wszystkich szczegółach, ale te szczegóły są też nieraz bardzo istotne. Otóż y, zmieniły się zarządy w dwóch spółkach oraz rady nadzorcze w tych dwóch spółkach. Y, też w myśl tego, co zapowiadałem, uposażenia są znacznie niższe zarządów i rad nadzorczych od tych, które były w tych spółkach dotychczas. W przypadku, w przypadku szczególnie jednej spółki jest to suma bardzo duża.
Także warto też ten fakt w tym miejscu studni zaznaczyć. Może nie podkreślić, ale zaznaczyć, że zgodnie z tym, co, co było zapowiadane, tak właśnie się dzieje. I chcę powiedzieć, że to nie znaczy, że to znaczy, że ci pracownicy naprawdę świetnie pracują. Jeżeli będą szczegółowe pytania odnośnie, odnośnie czy, czy pracy spółek, czy, czy pracy naszego urzędu, to chętnie odpowiem.
Pytania do mikrofonu. Poprosimy, żeby wszyscy mieli dobry dźwięk. Chciałam zapytać, na jakim etapie obecnie jest wprowadzanie darmowej komunikacji?
W tej chwili no, jest, toczą się prace. Odbyły się, odbyło się szereg spotkań, również z firmami, które mają w Tomaszowie ewentualnie wprowadzać, bo to oczywiście musi się w, w, na zasadach przewidzianych prawem odbyć, ale zapoznaliśmy się z, przede wszystkim z koncepcją wprowadzania kart, e, tych wielofunkcyjnych kart Tomaszowianina, darmowych kart, w jaki sposób może to funkcjonować. Mamy dopracowany już program rozwoju transportu zbiorowego na obszarze miasta Tomaszowa Mazowieckiego. Przed nami, przed nami kolejne spotkanie. Odbyło się spotkanie z przedstawicielami gmin, z wójtami gmin, które korzystają z transportu w Tomaszowie Mazowieckim. Z, z tego, z tego spotkania wynikała konkluzja, o czym Państwo też już byli łaskawi napisać, że, że no, gminy póki co są zainteresowane utrzymaniem status quo, czyli yy, chcą płacić, nie, nie, nie chcą raczej wprowadzać dla swoich mieszkańców bezpłatnej komunikacji, raczej yy, chcą, żeby to zostało, zostało na dotychczasowych zasadach. W związku z tym też następują pewne korekty w naszej koncepcji wprowadzenia tej bezpłatnej komunikacji. Myślę, że, myślę, że do pierwszego września jesteśmy w stanie się wyrobić, o ile jakieś niespodzianki się oczywiście nie, nie nadarzą. Mam nadzieję, że nie. Chociaż zamówienia publiczne wszyscy wiedzą, jakimi, jakimi prawami się rządzą i, i tego nie można również wykluczyć.
Panie prezydencie, ja mam takie trzy wiosenne pytania. Pierwsze, <laughs> pierwsze dotyczy zmian w planie zagospodarowania przestrzennego, o których Pan wspomniał, do terenów przy Barlickiego, jeżeli Pan mógłby przybliżyć ten temat. Drugie dotyczy współpracy z powiatem. Czy zamierzacie wyjść poza inwestycje drogowe, czy planujecie inne formy współpracy, na, na przykład w zakresie oświaty, czy działań jakichś promocyjno-kulturalnych wspólnych? I trzecie pytanie dotyczy tomaszowskiej onkologii, tak w cudzysłowie to nazwijmy. Czy Państwo zamierzacie w jakiś sposób wesprzeć starania <clears throat> tego, tej placówki o podpisanie kontraktu z N F Z-em?
To tyle.
To za, zacznę od ostatniego pytania. Oczywiście jak najbardziej jest to problem, problem ważny dla wielu mieszkańców i każdego z nas taka, taka nieszczęśliwa sytuacja może spotkać. Nigdy nie jesteśmy w stanie tego przewidzieć. W związku z czym yy, przygotowujemy odpowiednie pismo zarówno do N F Z-u oddział łódzki, jak i do ministra zdrowia w sprawie, no, no chcemy pomóc, chcemy lobbować, chcemy pokazać, jak ważne jest, jak ważna jest działalność tego typu ośrodków, bez względu na to, czy, czy one są prywatnymi, czy publicznymi, dla, generalnie dla mieszkańców. Nam zależy na tym, żeby mieszkańcy Tomaszowa mieli jak najszerszy dostęp do wszelkich usług medycznych, w tym tych świadczeń onkologicznych. Jeśli chodzi o pytanie związane z planem zagospodarowania przestrzennego, powiem, powiem uczciwie, że na chwilę obecną nie jestem w stanie szczegółowo powiedzieć, czego będzie dotyczyła sugestia czy prośba ze strony inwestora, ponieważ to spotkanie będzie dopiero jutro o godzinie dziesiątej i wtedy będę mógł więcej na ten temat powiedzieć, czego inwestor od nas oczekuje, jeśli chodzi o zmiany w planie zagospodarowania przestrzennego. Ja mogę powiedzieć tylko tyle, czy na pytanie, czy, czy zmienia się coś w strukturze, bo wiemy, że to jest teren objęty planem, jest częściowo pod handel usługi i częściowo pod budownictwo mieszkaniowe. Czy, czy będziecie chcieli Państwo rezygnować z terenu pod budownictwo mieszkaniowe? Inwestor odpowiedział nie. Także no tyle wiem, że, że być może są to jakieś drobne korekty, natomiast sens funkcjonowania tego planu.
Chyba ten się sprząta.
Mój czy, czy, czy pan?
Ten. Ten, ale <clears throat> panie prezydencie, tak wchodząc w słowo, czy to opóźni inwestycje, czy, yy, czy nie ma takich obaw? No bo wiemy, jakie, jak wyglądają procedury przy zmianach planu zagospodarowania przestrzennego. One są dosyć czasochłonne.
Myślę, że to, myślę, że to nie opóźni inwestycji. Natomiast, proszę Państwa, my zrobimy wszystko, co w naszej, naszej mocy, żeby, żeby ta inwestycja była przeprowadzona jak najszybciej. To naprawdę jest ucywilizowanie w dużej mierze miasta i doskonale wpisuje się przede wszystkim w program rewitalizacji tego obszaru miejskiego, począwszy od Placu Kościuszki, poprzez rewitalizację parku Bulwary i kończywszy, może nawet nie kończywszy, ale przeniesienia później w, dalej w kierunku północnym miasta, więc, więc ja bym się nie obawiał tego, tym bardziej, że no, proszę Państwa, inwestor chce zainwestować w Tomaszowie gigantyczne pieniądze.
I, i proszę mi wierzyć, że żaden inwestor nie jest zainteresowany tym, żeby pieniądze zamrażać, tylko no, inwestycja służy temu, żeby czerpać z, z tej inwestycji jakieś dochody, prawda? Więc y, oczywiście no, dołożymy wszelkich starań, y, żeby tej inwestycji nie opóźniać. I mam nadzieję, że, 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 że tego od nas również oczekują mieszkańcy, żeby Galeria Tomaszów powstała jak najszybciej. I jeszcze, a jeszcze było pytanie dotyczące współpracy z powiatem.
Jeszcze współpracę z powiatem.
Mam nadzieję, że ta współpraca, tak jak wspomniałem, będzie się poszerzać na współpracę kulturalno-oświatową. Na chwilę obecną podpisaliśmy porozumienie dotyczące poprawy bezpieczeństwa, dotyczące modernizacji, przebudowy dróg powiatowych i skrzyżowań. I to, to w zasadzie jest podpisane i od najbliższych sesji, bo zarówno w, z moich informacji wynika, że Rada Powiatu podejmie taką uchwałę, ma podjąć taką uchwałę na najbliższej sesji. Taka sama uchwała jest przygotowana na najbliższą sesję Rady Miejskiej. W zależności od tego, czy nasze rady podejmą, podejmą te uchwały, będą po prostu te, te działania prowadzone. One są moim zdaniem dobrze przygotowane i przede wszystkim no, rokują dobrze miastu. Naprawdę zawsze, co może dwóch, trzech czy czterech, to, to nigdy w życiu nie będzie mógł jeden. I, i taka dobra współpraca zarówno na poziomie powiat, miasto, jak i województwo, miasto, jak i gminy, miasto jest bardzo pożyteczna i przede wszystkim wskazana.
A jeszcze miał pan prezydent powiedzieć nam coś o Dniach Tomaszowa więcej.
Dni Tomaszowa. Proszę Państwa, też toczą się pod przewodnictwem zastępcy, mojego zastępcy, pani Zofii Szymańskiej, prace nad przygotowywaniem Dni Tomaszowa. Na chwilę obecną możemy Państwu powiedzieć tak. Dni Tomaszowa będą dniami trzydniowymi i rozpoczną się, rozpoczną się uroczystościami Święta Kawalerii Powietrznej na Placu Kościuszki, połączonymi z defiladą, defiladą żołnierską poprzez, przez ulicami naszego miasta. W pełnym rynsztunku, z orkiestrą, z, ze sprzętem wojskowym, tak żeby mieszkańcy też mieli możliwość bliższego wręcz dotknięcia dwudziestej piątej Brygady Kawalerii Powietrznej. I dzień piątek będzie takim dniem dla, dla Tomaszowa, czyli będziemy chcieli pozwolić zaprezentować swoje umiejętności, swoje możliwości artystyczne przede wszystkim tomaszowianom. I zakończymy ten dzień taką nocą pod, pod gwiazdami, czyli też zabawa z naszym coverowym, ale dobrym, znanym zespołem Pod Gwiazdami w Tomaszowie. Następnie sobota. Sobota to będzie dzień, który będzie takim dniem wielokulturowym, czyli będziemy chcieli zaprezentować mieszkańcom gatunki muzyki, które gdzieś z Tomaszowem mają związek poprzez funkcjonowanie akurat tych kultur w Tomaszowie. Będzie przedstawienie, w zasadzie no taki, taka inscenizacja muzyczna Teatru Żydowskiego z Warszawy. Będzie, będzie też muzyka rosyjska, muzyka cygańska. Wiemy, że Romowie też są wpisani jak gdyby w krajobraz naszego miasta. Będzie, będzie, będą różne gatunki muzyki po to, żeby pokazać tą wielokulturowość. I, i jak gdyby podsumowanie Dni Tomaszowa, które nastąpi w niedzielę, to będzie Niedziela Gwiazd. Tak w kilku słowach można by było na chwilę obecną powiedzieć, co będzie w, w Tomaszowie.
To ja jeszcze może zapytam o zmiany organizacyjne w Urzędzie Miejskim. Tam był ogłoszony jeden konkurs już na dyrektora wydziału. Czy on już został rozstrzygnięty i czy możemy się w najbliższym czasie spodziewać kolejnych konkursów na dyrektorów oddziału? I gdyby pan prezydent krótko omówił te najważniejsze zmiany w tej, tej, w tej organizacji Urzędu Miasta, tam w kwestii inwestycji, Wydziału Kultury, tak tam zostały pozamieniane troszeczkę te nazwy wydziałów i zakresy zadań.
Powiem szczerze, że faktycznie odbyły się ostatnio dwa konkursy. Na chwilę obecną nie byłem, nie byłem w komisji konkursowej, więc nie wiem, jakim rezultatem się zakończyły. Wiem natomiast, że, że z jednym konkursem był problem. Otóż okazuje się, że nie jest łatwo, to znaczy może inaczej, nie tyle nie jest łatwo, co prawnicy nie są zbyt szeroko zainteresowani pracą w Urzędzie Miasta. Liczyliśmy na to, że faktycznie przy tak dużym bezrobociu w mieście to ilość prawników bezrobotnych jest znacząco duża. Okazuje się, że specjalnego wyboru z informacji, które uzyskałem od, od członków komisji, nie będzie wcale łatwo dokonać wyboru, jeśli chodzi o prawników. Jeśli chodzi o, o ten drugi konkurs, nie mam na chwilę obecną informacji. Jak tylko będę miał, to Państwa oczywiście poinformujemy. Poinformujemy o rezultatach tego konkursu. Zresztą, zresztą każdy taki konkurs to kończy się wywieszeniem informacji na w Biuletynie Informacji Publicznej.
Zmiany organizacyjne w Urzędzie Miejskim. Jakby tutaj jeszcze pan prezydent przybliżył.
Zmiany organizacyjne?
Tak, tak, te zmiany zakresów działów, zadań wydziałów się pozmieniało troszeczkę.
No tutaj, tutaj myślę, że oczywiście jeżeli będzie taka, taka wola, no to możemy poświęcić konferencję tylko i wyłącznie omówieniu zmian organizacyjnych i jeżeli Państwo macie takie życzenie, możemy taką konferencję dla Państwa przygotować, gdzie dyrektorzy, nowi dyrektorzy, już jeżeli będziemy mieli już wszystkich nowych dyrektorów powołanych, przedstawią zakres kompetencji poszczególnych wydziałów. No, wiemy, że w tej chwili jesteśmy połowicznie w zmianach organizacyjnych i o tym trzeba powiedzieć i myślę, że Państwo o tym doskonale wiecie, ponieważ nie wycofujemy się z pomysłu utworzenia Tomaszowskiego Centrum Kultury i takowe powstanie. Do tego potrzebna jest uchwałę, uchwała Rady Miejskiej i taka uchwała będzie przygotowana. Nie wycofujemy się również z powołania Zakładu Obsługi Miasta i taki, i taki zakład, zapewniam Państwa, że przy, jeżeli tylko radni podejmą stosowną uchwałę, również taki zakład powstanie. W związku z tym to będzie za sobą ciągnęło kolejne zmiany organizacyjne w, w Urzędzie Miasta i to będzie chyba najbardziej stosowny moment, jeżeli już przyjmiemy te uchwały, jeżeli, jeżeli powołamy poszczególnych dyrektorów na poszczególne funkcje, wtedy możemy faktycznie zrobić fajną konferencję prasową i Państwu w szczegółach, w szczegółach omówić zarówno zakres zadań, jak i wszystko to, co się zmieniło, co przede wszystkim, tu chcę podkreślić tą, tą rzecz, ma na celu usprawnienie pracy Urzędu Miasta, usprawnienie pracy jednostki.
Wyczerpały się pytania, więc możemy zakończyć konferencję. Dziękujemy bardzo.